No i skończyłam butlę tych niebieskich owoców. Słuchajcie, te czerwone owoce były takie fajniejsze w zapachu, dotyku, w takiej konsystencji. Ten jest taki bardziej glutowaty, tamten był bardziej lejący. No i zapach tamtych czerwonych był lepszejszy. Tutaj są śliwki, nie pachnie tymi śliwkami, bardziej taki jakby wymieszany kompot. Ale też są ok, taki daję mu 8 na 10. Cześć, przychodzę z dwoma produktami. W tej chwili mam tylko jeden na razie. Wielki Silan błękitny, mąż mi go kupił, słuchajcie. Fajny jest, bo to jest taki bardzo delikatny zapach. Coś jak błękitne kokolino, tak, ale bardziej troszeczkę intensywny od kokoliny. Kokolino to jest w ogóle takie troszeczkę intensywniejsze płatki mydlane dla dzieci, a ten jest taki silniejszy nieco. Słuchajcie, ubrania pachną no długo. Wyschnięte z ociekarki włożycie do garderoby albo komody i wyjmiecie za jakieś 2-3 dni, założycie na siebie, to pachną. Pachną właśnie delikatnym, takim błękitnym silanem. I przechodzimy do drugiego produktu.